Każda armia bywa bezwzględna, każda wojna niesie ze sobą okropności wojny, ale wojny prowadzone przez Moskwę miały niemal zawsze charakter szczególnie barbarzyński. To nie tylko łupiestwa zdziczałej swołoczy, ale i planowe wysiedlenia, przesiedlania całych miast, masowe mordy, brutalność wobec posłów i na wzór tatarski nieludzkie traktowanie nawet własnych dowódców, którym powinęła się noga. Ten obraz uzupełniała polska pieśń gminna o moskiewskim bestialstwie. Duma drukowana przez cały XVII wiek w różnych wersjach. Poetyka przesady wzmacnia jej grozę, ale nie zawsze jest to przesada. I oto ona, duma o moskiewskim bestialstwie. Kiedyś badacze myśleli, że chodzi o bestialstwo szwedzkie, ale nie, bo heretycy z pierwszej zwrotki to nie Szwedzi, ale moskiewska schizma, której dzikie wojska gromił Stefan Czarniecki podczas zwycięskiej kampanii przeciw Moskwie w roku 1660. Z tego właśnie czasu pochodzi ta pieśń.
Stała nam się w Polsce trwoga, ni od ludzi, ni od Boga. Od niezbędnych heretyków zginęło dość katolików. Matkom piersi odrzynali i na ziemię psom ciskali. W bokach dziury wyrzynali i jęczmienne ości tkali. I te dziadki małe brali i w kotłach je gotowali. A jak ci je zgotowali, ojcu matce jeść kazali. Nie miała ja tak bolenia, jak mi przyszło do rodzenia. A ja teraz boleć muszę, swoje dziadki jeść je muszę. Nie masz też tu nad jednego, a cholęcia Czarnieckiego.
Szablą rąbie, szablą siecze, aż mu krew rękawem ciecze. Stojał we krwi po kolana i bił na niego pogana. Wzdychał we dnie, klęczał w nocy, wołał Boga do pomocy. A mój Jezu litościwy, usłyszże nasz płacz rzewliwy. Ach, mój Jezu, mój kochany, odwróć ty miecz na pogany. Chorągwie się w polu chwieją, nie pod jednym nogi mdleją. Chorągwie się w polu kruszą, nie jeden się żegna z duszą.